Witajcie, kochani. Przed nami ostatnia już karta, 21 naszego cyklu spotkań z tarotem psychologicznym i z talią Ridera Waite'a. Oto karta Świat. Zacznijmy standardowo. Zerknijcie sobie na link do pliku graficznego, który znajduje się w opisie filmu. Przyjrzyjcie się tej karcie. Co Wam się w niej podoba, co Wam się w niej nie podoba, jakie macie wobec niej emocje, z czym kojarzą Wam się symbole. Zastanówcie się nad tym i jak będziecie gotowi, puśćcie filmik dalej. A zatem, kochani, ruszamy. Zacznijmy od tego, że tło karty jest niebieskie, czyli oczywiście emocje, intuicja, podświadomość, nieświadomość, duchowość. W centrum karty widzimy kobietę tańczącą, nagą, opasaną szarfą. Dookoła niej mamy zielony wieniec z czerwonymi kokardami i w chmurach cztery głowy w rogach karty. Kobieta będzie nam się kojarzyła po pierwsze z magiem, pod tym względem, że posiada dwie białe pałeczki. Dwie białe pałeczki będą nam mówiły o dualności, na której oparty jest cały świat. Ponieważ są w kolorze białym, będą mówiły one o woli, ale o woli, która pochodzi z naszej jakby wewnętrznej świętości, z naszej czystości intencji. Czyli tutaj jakby ta kobieta kieruje się swoją najczystszą intencją, jej wola jest czysta, dobra, pozytywna, płynąca z serca. Kobieta jest naga. To nawiązuje nam do karty gwiazdy i do karty słońca, gdzie jakby ta nagość mówi nam o naturalności, o tym, że ona jest szczęśliwa ze sobą, że jest prawdziwa dla siebie, że nie boi się być naga w sposób przenośny również dla siebie samej i dla innych, że potrafi być prawdziwa dla innych, że potrafi, ponieważ jest na tle niebieskiego, okazywać uczucia w sposób prawdziwy, że nie boi się oceny, nie boi się negacji, że po prostu jest sobą. Kobieta jest w pozie, jakby tańczyła, jest tancerką życia, ponieważ życie jest tańcem, jest ruchem, świat jest ruchem, świat się nigdy nie zatrzymuje, co też pokazuje nam tutaj szarfa, która układa się w niedomknięty symbol nieskończoności. Wszystko wzajemnie się przenika, nieświadome staje się świadome, ale też świadome może stać się nieuświadomionym. Wszystko płynie cały czas, jest w ruchu. Szarfa jest w kolorze fioletowym, czyli jest w kolorze duchowości. Naszą tancerkę, a jeszcze dodajmy, że nasza tancerka ma podobny nieco układ ciała jak karta wisielca, tylko odwrotnie.
Nawiązanie jest takie, że jeśli ktoś wcześniej nie przebył momentu odwrócenia, czyli zmiany perspektywy, nie będzie mógł dojść do tego finalnego momentu, czyli osiągnąć pełnej satysfakcji. Zresztą tamta karta to 12, tutaj mamy 21, więc jakby znowu odbicie lustrzane, tak? To, co otacza naszą tancerkę, o czym przed chwilą zaczęłam mówić, to wieniec. Wieniec jest koloru zielonego i może nam się kojarzyć zarówno z triumfem, ale może nam się też kojarzyć z więzieniem. To, w jaki sposób to postrzegamy, zależy od nas. Czy świat jest dla nas więzieniem, czy świat jest dla nas triumfem i szansą. Jakby wybór należy do nas. Czy świat jest ograniczeniem, czy świat jest możliwością. Zieleń wskazuje na kontakt z naturą. Człowiek może istnieć tylko wewnątrz natury. Czerwień to znowu symbole nieskończoności i oczywiście aktywność. Głowy, które widzimy, wychodzą z chmur, czyli symbol boskości. Nawiązywać nam będą do czterech żywiołów i czterech również trygonów zodiakalnych. Mamy tutaj byka, czyli reprezentanta tego, co ziemskie, przyjemności, fizyczności, jakby dbania o siebie, tak bardzo namacalnie. Mamy lwa, czyli symbol ognia, przebojowości, siły. Mamy Horusa, czyli symbol transformowanego już skorpiona, który przestał być tak zawzięty, a jest to znak wodny. I anioła, który jest symbolem tutaj znaków powietrznych i ogólnie symbolizuje też obecność Boga. Tak się prezentuje ta karta. I teraz tak, ona jest ogólnie symbolem, że doszliśmy do tego miejsca, w którym powinniśmy być, osiągnęliśmy pełnię satysfakcji, zakończył się dla nas pewien etap. Przeszliśmy jakby całą drogę wielkich arkanów, pewien etap naszej duchowości został zamknięty. Tylko pamiętajmy o tym, że na ścieżce rozwoju duchowego to nie jest tak, że coś się zamyka i okej, już skończyliśmy. Tylko to jest troszkę tak, że kiedy dojdziemy do pewnego miejsca, zaczyna się nowy etap. To jest tak samo jak w przypadku naszych lat w numerologii i tak dalej. Kończy się jeden etap, jesteśmy zadowoleni, typu hura, hura, udało nam się, osiągnęliśmy coś. I nagle się okazuje, że zaczynamy znowu od początku, od głupca, tak naprawdę, tylko jakby już troszkę z wyższego pułapu, tak? Także zamyka się jeden etap, zaczyna się drugi. Jeśli karta świata Ci się podoba, to znaczy, że jesteś w stanie odczuwać satysfakcję z siebie, być zadowolony, znaczy, że traktujesz świat jako miejsce na właśnie możliwości, a nie ograniczeń.
Że jakby ogólnie, jeśli jesteś kobietą, dodatkowo akceptujesz siebie, a jeśli jesteś mężczyzną, to akceptujesz kobiety, które są wolne i silne, ponieważ sam nie masz kompleksów ani problemów. Jeżeli natomiast karta świata Ci się nie podoba, to oznacza, że możesz po pierwsze nie czuć pełni, mieć jakąś blokadę. Jeśli jesteś kobietą, możesz nie akceptować siebie. Jeśli jesteś mężczyzną, możesz nie akceptować kobiet, które są pewne siebie. Ale generalnie cały problem będzie się sprowadzał do braku akceptacji swojego miejsca w życiu, braku akceptacji dla innych ludzi takimi, jacy oni są i generalnie poczucia uwięzienia w tym etapie, w którym jesteśmy, bardziej niż szczęścia i satysfakcji z tego powodu, że do niego dotarliśmy. Czyli jakby nie, jeśli się nie podoba ta karta, to nie odbierasz tego jako sukcesu, że jesteś w tym miejscu, tylko raczej jako więzienia, bo jesteś w tym miejscu, tak? Więc to w ten sposób wyglądało. Jeśli wyciągasz tę kartę danego dnia, to oznacza, że tak. Jest to sukces, radość, to, o czym myślisz, się powiedzie. Ta karta mówi o tym, że osiągnąłeś wszystko w tym miejscu, co można osiągnąć. Że ten etap się zamknął. Paradoksalnie, kiedy wyciągasz tę kartę, to ona mówi tak: znalazłeś swoje miejsce na ziemi. Więc jeśli pytasz o coś, co potencjalnie ma się zadziać w przyszłości, to będzie znaczyło już, że ten etap się skończył. I że ta kwestia, jaką poruszasz, wymaga rozpoczęcia od ciebie nowego etapu. Bo ta karta mówi, osiągnąłeś już to, co miałeś osiągnąć w tej określonej kwestii. Już. Tu jesteś. Satysfakcja gwarantowana, to jest to. Więc albo się w tym momencie cieszysz i jesteś na tym etapie i jakby z niego korzystasz, albo decydujesz się już przejść dalej i zacząć jakby wszystko od początku, drogę głupca, tak? Więc ta karta będzie właśnie mówiła o tym, mówi na pewno o dobrym zdrowiu, o cieszeniu się wynikami pracy, o szczęśliwym związku, w którym jesteśmy. Generalnie ogólnie wszystko jest ok i happy, ale weźmy pod uwagę, że to jest ten moment szczytowy, który mamy, więc jeśli ten szczytowy moment nas nie interesuje, albo już w nim okrzepliśmy, albo jest dla nas za ciasny, no to trzeba ruszyć dalej. Jeśli chodzi o pytania do pracy wewnętrznej z tą kartą, to będzie pytanie, czy jestem szczęśliwy w swoim życiu? Czy jestem usatysfakcjonowany z mojego życia? Czy świat realizuje moje pragnienia? Warto się nad tym zastanowić. Czy jestem usatysfakcjonowany w pełni, czy może pragnę jeszcze czegoś więcej? Czy to jest moje miejsce na świecie?
Zapraszam Was oczywiście standardowo do medytacji z tą kartą. Zastanówcie się, jak się z nią czujecie. Przyjrzyjcie się jej raz jeszcze, usiądźcie sobie w wygodnym miejscu, weźcie oddech, zamknijcie oczy i po prostu pobądźcie z nią tak długo, jak jest Wam to potrzebne. Po zakończonej medytacji standardowo zapiszcie sobie wnioski. I polecam Wam oczywiście pracę z tą kartą z afirmacją tytułem Jestem szczęśliwy w moim życiu. Moje życie w pełni mnie satysfakcjonuje. Potrafię żyć w sposób satysfakcjonujący dla siebie. Osiągam sukcesy. Kochani, to była nasza ostatnia karta z Wielkich Arkanów. Mam nadzieję, że nasza przygoda była dla Was inspirująca, że dobrze się bawiliście, że w jakiś sposób zainteresował Was tarot, że odkryliście coś nowego dla siebie. Jeżeli chcecie się tym podzielić, to oczywiście zapraszam Was do pisania komentarzy. Bardzo chętnie dowiem się, jak u Was przebiegała ta ścieżka. I kochani, życzę Wam powodzenia w dalszej pracy ze sobą, w dalszej pracy z tarotem. I oczywiście odwiedzajcie mnie tutaj, jeżeli macie jakieś pytania, to je zadawajcie. Jestem tutaj dla Was, tak samo jak na fanpage'u na Facebooku, gdzie oczywiście możecie się też ze mną kontaktować przez prywatne wiadomości. Zapraszam Was bardzo serdecznie do rozkładów tarota. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kursów indywidualnych, które robię z tarota, jak też z czakroterapii, bo prowadzę jedne i drugie. Robię to indywidualnie ze względu na komfort osób, które pracują. Każdy pracuje z nas inaczej, w związku z czym wydaje mi się, że jest to najbardziej optymalna opcja. Także jak coś, zapraszam Was do prywatnych wiadomości i kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Namaste.